Panie Sokratesie z brodą, albo już bez. Nie wiem, może już bez. Co pan widzi tutaj? Bo ja? Bo ja kwiaty. Bo ja tu, proszę pana, widzę kwiaty. Trochę do rumianku podobne, ale to chyba stokrotki, a może nie, nie wiem. No to pozdrawiam pana, panie Sokratesie. I idę w kierunku słońca oczywiście. Całkiem niedaleko.